Moi drodzy, sołectwo Suszka to urokliwa miejscowość, najmniejsza z wszystkich miejscowości z terenu gminy Kamieniec Ząbkowicki. Ale każda nasza miejscowość ma znaczenie.
Suszka znajduje się w pradolinie Nysy, na zachód od jej koryta. Miejscowość usytuowana jest pomiędzy Przyłękiem oraz Kamieńcem oraz leży naprzeciw obszaru, na którym znajdowały się niegdyś Pilce. Pierwsze wzmianki na temat sołectwa z sześcioma łanami i młynem pojawiły się w roku 1322. W roku 1369 rozpoczęto budowę mostu przez Nysę pomiędzy Pilcami i Suszką. Od roku 1403 Suszka była własnością kamienieckich cystersów. W czasie wojny trzydziestoletniej wieś prawie doszczętnie wyludniła się. W późniejszym czasie miejscowość zamieszkiwana była przez chłopów i miała charakter rolniczo-rzemieślniczy. Po sekularyzacji Suszka weszła w skład posiadłości królowej niderlandzkiej Fryderyki Luizy, a później jej córki Marianny Orańskiej. W 1872 roku Suszka stała się samodzielną gminą wiejską podległą bezpośrednio administracji państwowej. W pierwszej połowie XX wieku Suszka, posiadająca mały areał gruntów, zaczęła się wyludniać. Po II wojnie światowej Suszkę zaczęto ponownie zaludniać. W ostatnim czasie w sołectwie Suszka wybudowano nową świetlicę wiejską dla mieszkańców oraz całkowicie ją wyposażono. Przeprowadzono remont dróg śródpolnych i dojazdowych. Współfinansowane zostało wykonanie nawierzchni asfaltowej dróg powiatowych przebiegających przez teren sołectwa. Zmodernizowano oświetlenie uliczne na energooszczędne typu LED. Wyremontowano przepusty na drogach śródpolnych oraz wybrane odcinki rowów. Zakupiono również nową wiatę przystankową.
Witam Państwa bardzo serdecznie w sołectwie Suszka, najmniejszej miejscowości terenu gminy Kamieniec Ząbkowicki. Ale każda nasza miejscowość ma dla nas znaczenie. Choć malutka, ale jakże piękna. Dlatego właśnie postanowiliśmy wybudować tutaj nową świetlicę wiejską, która służy wszystkim, i starszym, i młodszym, ale przede wszystkim nasi najmłodsi mieszkańcy cieszą się, że mogą właśnie tutaj spędzić swój wolny czas. Piękność tej właśnie miejscowości pokazuje, że w małej zbiorowości jest dodatkowy atut. Atut rodzinności, co ma dla nas bardzo duże znaczenie.